Ze studia Telepolonika wita Państwa Iwonka Balcerowska. Proszę Państwa, gościmy w naszym studio pana Zbigniewa Małeckiego, prezesa Polskiej Fundacji Społeczno-Kulturalnej w Quebecu i pana Czesława Ochmana, wiceprezesa tejże fundacji. Witam Panów bardzo serdecznie.
Witam Państwa i dziękuję kierownictwu Telepolonika za zaproszenie nas na tą rozmowę.
Zacznijmy może panowie od początku. Co to jest Polska Fundacja Społeczno-Kulturalna? Od kiedy istnieje i czym się zajmuje?
Polska Fundacja Społeczno-Kulturalna jest organizacją dobroczynną, która istnieje już ponad 10 lat. Obchodziliśmy w zeszłym roku właściwie dziesięciolecie. I czym się zajmuje? Zajmuje się gromadzeniem funduszów, z których odsetek wypłacamy dotacje dla organizacji polskich, polonijnych działających na terenie Montrealu, dla osób prywatnych, studentów, stypendia i tak dalej. Także głównym celem fundacji, można powiedzieć ogólnie, są dwa. Zgromadzenie funduszów i wypłacanie z odsetek dotacji.
Panie Czesławie, pan jako jeden z tych założycieli tejże fundacji, który się przyczynił do otwarcia tej fundacji, może pan nam powie kilka słów na temat początków tejże fundacji i ludzi związanych z fundacją?
Więc zamiar założenia fundacji był rozpatrywany w polonijnej kasie kredytowej, jak ona się obecnie nazywa, wówczas nazywała się Polska Kasa Oszczędności, bodaj od roku 1972. Mianowicie chodziło z jednej strony o zabezpieczenie pieniędzy pochodzących ze sprzedaży ośrodka harcerskiego Gniezno, A z drugiej strony stworzenie podobnej instytucji podobnej, jakie istniały już wówczas w Toronto. W Toronto mieliśmy już 3 polskie fundacje, podczas gdy w Montrealu zbiórki odbywały się z okazji 3 maja, kiermaszów, bazarów. Natomiast nie było instytucji, która by dawała podbudowę finansową dla poczynań społecznych i kulturalnych. Więc sama fundacja powstała przy współdziałaniu, jak powiedziałem, z jednej strony kasy, a z drugiej strony Koła Przyjaciół Harcerstwa. Tak się złożyło, że w tym czasie byłem prezesem kasy i jednocześnie wiceprezesem Koła Przyjaciół Harcerstwa. Na czele Koła Przyjaciół stał wybitny działacz społeczny świętej pamięci Władysław Stępień. Więc to współdziałanie dało wynik taki, że z początkiem 79 roku mogła powstać fundacja i to w oparciu, mając założycieli znanych działaczy polonijnych. Wspomnę może, bo mam przed sobą właśnie spis założycieli. Było pierwszych 15 osób pierwszej Rady Administracyjnej fundacji i wymienię chociaż kilka nazwisk wybitnych. Są to niedawno zmarły świętej pamięci Tadeusz Brzeziński, była świętej pamięci Irena Romanowska, prezeska Rady Szkolnej, była siostra Terezja, ojciec Henryk Pieprzycki, doktor Stanley Skoryna, Tadeusz Sołowi, no, wspomniany Władysław Stępień, Marian Wojdan, mecenas Jan Zaściński. Więc jak Państwo widzą, osoby znane, wielu z nich do dzisiaj jeszcze są członkami Rady Administracyjnej.
Panie Małecki, mówił pan, że celami tejże fundacji jest przede wszystkim gromadzenie kapitału i wypłacanie dotacji z odsetek tego kapitału. W jaki sposób panowie gromadzicie fundusze?
Fundusze gromadzimy w ten sposób. Mamy składki, to nie jest składka członkowska, jednorazowy wkład członka fundacji jest $100 jednorazowo i są fundatorzy, którzy minimum wpłacają $1000.
Teraz 2/3 naszego kapitału pochodzi z zapisów albo testamentowych, albo darów. Mamy tutaj zresztą, później pan Ochman wspomnił więcej prawdopodobnie o nim. Naszym głównym dobroczyńcą był świętej pamięci Bolesław Lewandowski, który zapisał nam za życia ponad 60 tysięcy dolarów, a po śmierci jeszcze zapisem testamentowym jeszcze zapisał ponad 30 tysięcy.
Jeżeli chodzi o statystyki, ile macie Państwo członków, a ile fundatorów?
Więc mamy w tej chwili, tak, mamy w tej chwili 200 członków i mamy 78 fundatorów. No i oczywiście pracujemy, żeby uzyskać jeszcze więcej
Uzyskać więcej, tak. Panie Czesławie, może Pan nam powie o kilku fundatorów, którzy się zasłużyli dla tejże fundacji.
No więc oczywiście już pan Zbigniew powiedział o naszym największym dobroczyńcu, świętej pamięci Bolesławie Lewandowskim, osobie wyjątkowej <clears throat> klasy, bym powiedział, jeśli chodzi o poziom jego zrozumienia potrzeb Polonii. Mianowicie już za życia, i to jest właśnie ciekawe, wpłacił olbrzymią sumę 66 tysięcy dolarów, dokonał zapisu całego swego majątku na rzecz fundacji i cieszył się już za życia, widząc, że procenty z tego kapitału szły na szkółki polskie, na harcerstwo, prawda, na bibliotekę. Więc to oczywiście stanowi olbrzymi wkład, bo to jest niemal 1/3, prawda, naszych aktywów. No, dlatego staramy się uhonorować jak najbardziej jego. Dlatego powstała ta, o której będziemy niedługo mówili, kwatera zasłużonych, żeby tego typu ludzi uhonorować, żeby pamięć o takich nie zaginęła. Jeszcze tylko wspomnę o tym, że te pieniądze, które on przekazał, pochodzą z ciężkiej pracy. Pracował jako zmywacz w restauracji i to nie pierwszorzędnej, powiedzmy, powiedział nawet drugorzędnej. Także dużo nie zarabiał, a niemniej jednak wszystkie i to zaoszczędzone pieniądze przekazał fundacji. No i trudno będzie nie wspomnieć o dwóch również osobach, naszej pierwszej fundatorce, to jest pensjonariuszka Domu Starców, która pierwsza wpłaciła 1300 dolarów.
instytutu.
Tą osobą jest Bronisława Trela. Również znany Dobroczyńca, bo powiedzmy o nim sugerowałbym nawet Telepolonice, powiedzmy wywiad z tą osobą, jest Marcin Furman, który należy do Rady Administracyjnej Fundacji i który w samym początku wpłacił 20 tysięcy dolarów po prostu, żeby podeprzeć fundację. Więc to jest człowiek nadzwyczaj ofiarny i powiedzmy to jest chodząca historia. Pochodzi z tej pierwszej fali. Przyjechał do Kanady w 26 roku. Przeszedł ciężkie, powiedzmy, czasy i niemniej jednak umie dawać teraz na dobre cele polonijne. Mamy jeszcze kilku wybitnych, powiedzmy, fundatorów i nasze audycje, któreśmy prowadzili na Polskiej Fali, właśnie podawały nazwiska i życiorysy. Przyznam szczerze, że byłem zaskoczony bogactwem przeżyć tych ludzi, pełnią życia i właśnie tacy ludzie najbardziej są ofiarni. I do takich właśnie zwracamy się i liczymy na poparcie, bo celem naszym, jak zresztą często sobie z prezesem mówimy, musimy i chcielibyśmy, żeby jeszcze za naszego życia ten $1 milion, prawda, był naszym majątkiem, żeby można było obdarzyć całą, powiedzmy, tą Polonię, ta, która potrzebuje, to znaczy młodzież, harcerstwo, szkółki polskie, zespoły taneczne, sportowe kluby. Także to jest naszym zadaniem.
Panie Zbigniewie, jeżeli chodzi o wypłacanie dotacji, jaki jest termin składania podań?
Więc właśnie teraz <clears throat> termin składania podań minął właśnie z końcem marca. Raz do roku, to jest prawie że rytuał, prawda? Ogłaszamy w prasie i w radiu, że fundacja będzie przyznawała dotacje. Prosimy o pobieranie formularzy, które znajdują się w Polonijnej Kasie Kredytowej, no i ludzie, prawda, przysyłają. I teraz przechodzimy przez selekcję i ewentualnie rozdział tych dotacji.
Jeżeli chodzi o ludzi, organizacje, kółka, komu przyznajecie dane dotacje?
Więc pani pozwoli, że ja pani odczytam właśnie z ostatnich właśnie danych.
Więc tak, Koło Przyjaciół Harcerstwa, które było oryginalnie przyczyną w pewnym <laughs> sensie i skutkiem powstania fundacji, otrzymało w zeszłym roku 2400 dolarów, w tym roku dostali 2510. Ogólnie od samego początku dostali 27 510 dolarów, czyli więcej niż oryginalnie, prawda, włożyli, tak?
Wspaniała suma.
Płacono.
Teraz Polska Rada Szkolna w zeszłym roku otrzymała 3,5 tysiąca, w sumie do dzisiaj 19 200. Biblioteka Polska otrzymała 4 tysiące, jak dotąd razem 15 tysięcy. SPK koło numer 7. Myśmy w zeszłym roku przyznali 3,5 tysiąca, bo był zjazd SPK jubileuszowy, po prostu trzeba im było pomóc.
Ogólnokanadyjski.
Ogólnokanadyjski to był, prawda, wielki zjazd w Montrealu. Potem chóry i zespoły taneczne, to jest, prawda, wszystkim Ensemble International, chór imieniem Wacława Lachmana, zespół Tatry. To w sumie w zeszłym roku wypłaciliśmy im 2900, a jak dotychczas po tych 10 latach 10 350. Teraz jest klub piłki nożnej Białe Orły, który jest bardzo, prawda, ruchliwy i dobrze, okazuje się, że dobrze grają, więc myśmy dali im w zeszłym roku 500 dolarów, jak dotąd 1700. Nie możemy więcej, bo nie mamy. Teraz Kongres Polonii Kanadyjskiej to była jedna z właśnie ze specjalnych dotacji świętej pamięci Bolesława Lewandowskiego, który postanowił jeszcze kongresowi, prawda, dać, żeby było na ich akcję. Więc oni dostają 500 dolarów, w sumie dostali 1000. Teraz druga grupa to są dotacje indywidualne na studia i różne projekty specjalne. W sumie wypłaciliśmy na stypendia studenckie i te różne projekty natury społeczno-kulturalnej w ubiegłym roku 5300, a w sumie prawie 23 tysiące, 22 974.
Panie Małecki, przepraszam, a jakie są kryteria przyznawania danych dotacji, jeżeli chodzi o indywidualne osoby? Jeżeli chodzi o studia.
Chwileczkę, jeszcze dodam, tak, chciałem tylko powiedzieć jeszcze, że w sumie zebraliśmy w ciągu 10 lat, nasz kapitał wynosi teraz ponad 340 tysięcy dolarów, a wypłaciliśmy w dotacjach 103 860 dolarów. Teraz kryteria. Kryteria są takie, dla organizacji. Muszą być organizacje, które powiedzmy, przyczyniają się do wzbogacenia życia kulturalnego Polonii. Wiadomo, Polska Rada Szkolna utrzymuje szkoły sobotnie. Obecnie jest taka sytuacja, że stracili zasiłek federalny. Także potrzeba im więcej pieniędzy. Biblioteka Polska, wiadomo, prawda, co robi i Stracili znowu zasiłek, który dotację miejską, wobec tego fundacja, prawda, w to wkracza. Dlatego kładziemy nacisk właśnie, żeby ludzie starali się dawać w formie darów czy zapisów na fundację, na naszą fundację. Dlatego, że potrzeby są większe niż nasze zasoby, co dużo gadać. Teraz, jakie są kryteria, więc to pokrywa zasadniczo działalność organizacji. Kryteria studenckie. No to jest bardziej skomplikowana rzecz, dlatego że nie dajemy zasadniczo dotacji dla studentów, którzy zaczynają studia. Dlatego, że bardzo często się zdarza, że osoba zaczyna studia i ich nie kończy, tak?
Że je nie kończą?
Wobec tego kryterium jest takie. Pierwsze, trzeba być albo obywatelem kanadyjskim, albo mieć status landed immigrant. I trzeba ukończyć pierwszy rok studiów i dostać świadectwo przyjęcia na rok następny. Wtedy można się ubiegać o stypendium. Stypendia niestety nie są wielkie, dlatego, bo nie mamy dużo pieniędzy. Przyznajmy mniej więcej około $500. Co nie jest dużo, ale zawsze pomaga.
Panie Zbigniewie, jakie są projekty fundacji, waszej fundacji?
Więc najważniejszym w tej chwili projektem, który nam zabiera najwięcej czasu i energii, to jest projekt kwatery zasłużonych na cmentarzu Notre-Dame-des-Neiges. Gdy ponad 2 lata temu umarł nasz główny dobroczyńca świętej pamięci Bolesław Lewandowski, zdecydowaliśmy się nabyć działki na cmentarzu, zorganizować tą kwaterę zasłużonych dla Polskiej Fundacji, bo zasadniczo zasłużył na to, prawda? Jeżeli ktoś nie był, ktoś zasługuje, żeby być tam pochowany, to on na pewno pierwszy. No i na cmentarzu Notre-Dame-des-Neiges zorganizowaliśmy tą kwaterę. Jest pomnik, który są działki, trzy groby w jednej działce, sześcioosobowe zasadniczo. I mamy takie dwie działki w tej chwili. I sytuacja jest taka. Może ja pokażę. Więc Więc to jest pomnik, który stoi na kwaterze zasłużonej. Składa się z trzech nagrobków. W pierwszym nagrobku, prawda, jest pochowany świętej pamięci Lewandowski. W następnym małżeństwo Stępieniowe, których prochy zostały przeniesione z inicjatywy syna z państwa Stępieniów, Jana Stępienia, który jest naszym również członkiem naszego zarządu. W tej chwili sytuacja jest taka. Mamy jeszcze drugą działkę obok i jest już właściwie prawie że zarezerwowana. Także zdecydowaliśmy się zakupić parę kroków dalej od tego miejsca 10 działek. Rozmawialiśmy na ten temat z dyrekcją cmentarza, która nazwie to sekcją polską cmentarza Notre-Dame-des-Neiges. Będzie nazywało sekcją socioculturelle polonaise. I ostatnio dostaliśmy właściwie bardzo interesującą wiadomość. Ojcowie Franciszkanie chcą zakupić, znaczy prawdopodobnie zakupią jedną działkę na tej nowej sekcji. Także w przyszłości ta doroczna procesja parafii polskiej na cmentarzu będzie oczywiście miała miejsce i tam będzie właściwie głównym punktem będzie ta nowa kwatera zasłużonych polskiej sekcji na cmentarzu.
Panie Czesławie, jeżeli chodzi o projekt kwatery, może pan coś od siebie dodać na ten temat?
No,
Wiem, że ma pan związek z komitetem.
istotnie. Istotnie jestem przewodniczącym komitetu, który nazywa się Komitetem Donacji i Zapisów. Komitet ten został stworzony przez walne zebranie fundacji 5 lat temu. 5 lat temu i celem tego komitetu jest pomnażanie zasobów finansowych. Jednym z tych sposobów właśnie jest ta Polska Fundacja, Polska Kwatera Zasłużonych, o której pisaliśmy w ulotce, która ostatnio była, ulotka, która była wkładką do biuletynów parafialnych wszystkich polskich parafii.
To jest jak gdyby wyraz współdziałania polskich parafii w zorganizowaniu polskiej sekcji na cmentarzu Notre-Dame-des-Neiges. W ulotce tej piszemy, że celem naszym jest z jednej strony doprowadzenie do tego, żeby wśród młodszego pokolenia tradycję pielęgnowania pamięci zmarłych. To, co niestety zanika w naszym społeczeństwie. Starsze pary, jak piszemy, lub samotni, zastanawiają się często, kto się zajmie pochowkiem, kto zadba o grób. Jeśli są dzieci, to już odchowane i od dawna na swoim, ze swoją rodziną, często w innym mieście lub kraju. Do tych ludzi, którzy myślą często o spokojnej, ostatniej przystani, zwracamy się z propozycją zarezerwowania miejsca wiecznego spoczynku i jednocześnie wsparcia celów Polskiej Fundacji. I tak jak mówimy dalej, ten drugi powód to jest właśnie ten, żeby dotacja, która by pochodziła z tego tytułu, służyła na powiększenie kapitału Polskiej Fundacji i, jak mówię, rozdzielania tego na potrzeby tutejszej Polonii. Zwrócę jeszcze jedną uwagę dla tych, do których doszły, bo jednak rozprowadziliśmy prawie 2000 ulotek, ażeby zwróciły te osoby uwagę na to, że wpłacając na fundację otrzymują zwrot podatku. Czyli dajemy nawet w tej ulotce wyliczenie, ile daje wpłata dla przykładu 2000 dolarów, która odpisać można w takim wypadku 950 dolarów przy wpłacie 5000 dolarów lub wpłacie z myślą o kwaterze zasłużonych daje prawo odpisania 2420 dolarów. Więc dlatego podkreślam, że dobrze by było, żeby te osoby, które chciałyby mieć informacje dalsze o tej kwaterze, czy o czymkolwiek, jeśli chodzi o fundację, żeby zwracały się do prezesa Małeckiego.
Dziękuję.
Pod numerem telefonu Zbigniewa Małeckiego 733 7500 733 7500.
Panie Zbigniewie, panie Czesławie, dziękuję panu bardzo za udział w naszym programie.
Dziękujemy również.
Macie państwo jeszcze parę słów o dodania na temat apelu, z jakim się zwracacie do naszych widzów, aby
Popierali Polską Fundację Społeczno-Kulturalną
popierali Właśnie.
Apel poza tym do młodszego pokolenia, żeby wsparło nas swoją pracą
pokolenia. Bierzcie udział w pracy społecznej.
społecznej, a szczególnie w pracach Polskiej Fundacji Społeczno-Kulturalnej.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Ze studia Telepolonika żegna państwa Iwonka Balcerowska.